Siemano wariaty. Witam was w pierwszym odcinku na tym kanale z gry Gothic dwa Noc Kruka, dokładniej Dirty Swamp, modyfikacja zrobiona przez moderów. Masło maślane ta modyfikacja ponoć jest zajebista. Więc zobaczymy po prostu, ile można przechodzić tego podstawowego Goticzka. Dobra, bez pierdolenia, lecimy. Jeszcze można poziom trudności, okej. Dobra, zrobimy to tryb opowieści. Cyk. Żeby było przyjemnie. Okej, już lecimy od razu.
Wasza dwójka zostaje tutaj i pilnuje wejścia. Chcę w spokoju rozglądać się za skarbami. Zobaczymy, czy ta świątynia skrywa w sobie coś ciekawego. Masz, weź to, obdartusie. Pójdziesz przodem i sprawdzisz, co jest do zabrania. No co jest, pomóc ci?
Okej. Jak do niego sobie podejdę? Co, zbije mnie?
Jeszcześ nic nie znalazł? Czasami myślę, że idzie ci to coraz gorzej. Zabieraj swoje leniwe dupsko z
Okej, wypierdziela mnie do świątyni. Pochodnie mam? Pochodnie. Dobra, elegancko. Cyk. I lecimy, tu będzie jakiś przypał na sto procent.
Czyli to jest to w spokoju rozglądać się za skarbami. Pewnie. Łatwo się mówi, kiedy sam nie musisz tego robić. Mam już dość szwendania się po tych przeklętych świątyniach. Kiedyś odpłacę mu się pięknym za nadobne.
O daj Boże. Pewno damy radę, menzurka, cyk. Ogólnie w tej modyfikacji moderzy zrobili robotę z dubbingiem. On jest mistrzostwo świata. Cyk, lecimy. No zobaczymy, bo normalnie jak grałem w modyfikację, hmm, bo nie pamiętam teraz. Ale był straszny dubbing. To jest straszny. Jakościowo i w ogóle nie było wczuty. O proszę, dzień dobry. Kurwa, wypiłem coś niechcący. Dobra, niech będzie. Ty już... Nie, <laughs> nie, nie, błagam. Nie, nie, nie. Nie, nie. Zawijamy, zawijamy do tyłu. Okej, no to tego wariata po prostu już podprowadzę. On mi pomoże.
One są wszędzie.
No i teraz mogę sobie wyjść w sumie. To co się stanie?
Jeszcze czasami zabi...
Już. Zabijam się.
Jeszcze czasami za...
Kurwa.
Jeszcze czasami za...
Dobra, zostaw mnie, chłopie.
Jeszcze czasami zabi...
Ja.
Jeszcze nic nie czasami za...
Nie, co tu się dzieje? Jaka pętla. <laughs>
Jeszcze nic nie czasami z...
Nie wierzę. Zabiję się stąd. Dobrze, dobrze. O, dawaj mięso. Tu jest laga, dobrze. Nie no, masakra, co tu się stało w ogóle? Tyk. Pochodnia. Gdzie leży, mi oświetla drogę. Kurwa, czemu ja piję? Czemu nie wyciągam broni? Łatwo poszło z nim. Tylko expa mi zabrał tamten łeb. Perek.
Nie znam się na otwieraniu zamków.
No, nawet są skrzyneczki jakieś. Ja w ogóle mam znaleźć? Czekajcie. Świątynia. Sanchez mój, Sanchez, mój właściciel, abym poszukał w starej świątyni jakichś wartościowych przedmiotów. Nie mogłem niczego przeoczyć, bo jeszcze się wścieknie. Kurwa, on jakiś pojebany jest. Dobra, są jakieś tworzyć.
Nie znam się na otwieraniu zamków.
Okej. Jakby teleport. Co tu jeszcze? Pulpit. To. Kwarcyt na pewno się przyda.
Nie znam się na otwieraniu zamków.
Też nie. To jakiś ołtarz. Daj mi rośliny lecznicze. Pulpit. Ten, bożek. Harpia przykuta na talerze. Okej. Okay. Mieczyk.
No, to chyba wszystko. Teraz migiem do Sancheza, zanim jeszcze się wścieknie.
Tak.
Wspominałem już, jak bardzo nie cierpię tych przeklętych świątyń, tylko potęgują u mnie potrzebę prowadzenia tych bezsensownych monologów.
Chuje, na łeb dostaję. Ale ten miecz bym chciał. Ten wziąć. Dobra. Stary miecz. osiem obrażeń. pięć. Tak, ale te pulpity mnie interesują. Co tu jest ciekawego?
Nie potrafię tego przeczytać.
Okej. Okej, okej. Co jest? Sanchez, dawaj. Mordę będzie pewnie drzeć. To jeszcze coś ciekawego.
Ta. Podnia. Dobra. Roślina z nią. <clears throat> No, co mi powiesz ciekawego?
Czego to tak długo trwało?
Było tam parę olbrzymich szczurów.
O, to zazdroszczę towarzystwa.
W sumie już wolałem tamtą kompanię.
Co takiego?
Mówiłem tylko, że stoi tam kilka skrzyni i jakaś rzeźba.
Nic.
Coś przypominające harpie, ale wszystkie skrzynie są zamknięte.
Brzmi jak dobry zysk dla nas.
Nas, tak.
Morda! Ciesz się, że ci w ogóle daruję życie. Zamiast zwyczajowo skrócić o głowę.
Dobry jest chłop.
A co to za miecz podwędziłeś?
Ty mi go zajebie.
Ja...
Dawaj to, a teraz pozwól za mną.
Nie, co za chłop. Zryty on jest jakiś. Ciekawe, jakbym pobiegł w drugą stronę, co by się stało? <laughs> Jakby się było morda. Pizdy wleciał. Dobrze. No i co, Sanchez, ty umiesz otwierać?
Zobaczmy, co tu mamy. A ty nie stój jak kołek, rób coś!
No dobra.
Pograłbym trochę na lutni, gdybym jakąś miał.
Nie gadaj głupot. Lepiej się tu jeszcze raz rozejrzyj. Na pewno coś przeoczyłeś, zasrańcu.
Upuścił normalnie.
Ani myśl uciekać.
<laughs>
Dobrze wiesz, co cię wtedy czeka.
Pochodnie mu wyjebała z rąk i koniec. Dobra, Sanchez, co ja tutaj mogę robić? No nic nie mogę robić. Nie interesuje. Jest teraz jakaś łuna tutaj. To jest. <laughs> Zawinąłem od niego, ale przypał jest.
Podziałało.
Okej.
Jak? Co? Dlaczego? Kim ty w ogóle jesteś? I gdzie ja jestem?
Wybacz, na pewno jesteś teraz nieco zdezorientowany.
Nie no, te dialogi robią, robią robotę.
Wara ode mnie!
Dubbing jest normalnie mistrzostwo świata.
<laughs> Hej, spokojnie, nic ci nie zrobię. Wygląda na to, że jestem ci winien wyjaśnienia.
Lagą. Dobrze. Jakiś ciekawy mag. Co tu się dzieje? Kim w ogóle jesteś, wariacie?
Kim jesteś?
Nazywam się Jiran i jak już zapewne zdążyłeś zauważyć po mojej szacie, jestem magiem.
Jesteś magiem. No tak jak powiedziałem przed chwilą.
Ale bez obaw, nie podlegam królowi.
Nawet gdybyś podlegał, to co w tym złego?
Okej.
Cóż, trochę mnie teraz zaskoczyłeś. Nie wiesz, co dzieje się na świecie?
Hmm.
Najwyraźniej nie.
Niewiedza jest błogosławieństwem.
Ja nawet nie wiem, o co tutaj chodzi w Dirty Swamp.
Pogadamy o tym przy innej okazji.
Gdzie jestem? Tam jakaś wyspa to wygląda trochę, bo normalnie katakumby. Świątynie i tego typu sprawy. Tam widzę jaszczury gdzieś tam z tyłu. Jakaś wyspa jakby była.
Okej, jak się tutaj dostałem?
Jak się tutaj dostałem?
Przeteleportowałem cię.
Prze... co?
Może troszkę źle to ująłem. Spróbuję ci to wyjaśnić. Badam tę świątynię już od jakiegoś czasu i odkryłem przy okazji ten stary mechanizm.
Okej.
Widzisz tę platformę z trupią czaszką i zębami, na której stoisz?
Jeszcze nie potrzebuję oku...
Bo jeszcze ich nawet nie wynaleziono.
Okej. Będzie o tym mówić właśnie. Co to kurwa jest?
Co racja, to racja.
Zanim się tu pojawiłeś, dobrze rozumuję?
Tak, to prawda.
Zatem potwierdzasz moje...
Hmm. Coś rozkminił wariat. Jak właściwie funkcjonuje ten stary mechanizm teleportacyjny? Gdzie my jesteśmy w ogóle?
Gdzie my?
Znajdujemy się w świątyni pradawnej.
Tyle to i ja miałem raczej na myśli, gdzie my w ogóle jesteśmy.
To co przed chwilą też zadałem pytanie.
Właściwie nie powinieneś.
Kurwa, wszystko mi odpowiadają.
Jesteśmy na bagnie, niech ci tyle wystarczy.
Szok. Bagno, nie.
Doprawdy? Tyle masz mi do powiedzenia?
W sumie swamp, kurwa. Przecież.
Naprawdę nie ma tu już czego dopowiadać.
Przecież.
Po co mnie?
Szczerze powiedziawszy, w ogóle nie miał...
Nie miałem takiego zamiaru.
Znalazłem te przełączniki w ścianie i... W...
A ja zawsze uważałem magów za...
Jeśli człowiek chce posiąść wiedzę... Poza tym, chyba właśnie po to są te przełączniki.
Prawda, prawda. Dobra, nie obchodzi mi tam reszta.
Sprowadziłeś mnie tutaj, więc przynajmniej chcę wiedzieć, gdzie jestem.
To może najpierw mi powiedz, dlaczego jeszcze nie zadałeś pytania, jak...
Ja...
Ja nie wracam, wariacie.
ja nie chcę wracać.
Mam nadzieję, że jakoś daleko od Sancheza jestem.
Nie? Nic mnie tam nie trzyma.
No dobrze, pewnie masz swoje powody.
Chociaż tak mu później normalnie
Skoro tak się sprawy mają, znam miejsce, w którym mógłbyś się zatrzymać.
najebać lekko. Dobrze by było. Wyśmiać mu w mordę. Eee... Dobra, jak właściwie
Jak
Prawdę mówiąc, jeszcze nie do końca go.
funkcjonuje, chociaż mnie to tam...
Pewne jest to, że nie mogę go, ale będę nadal prowadził badania.
chcesz powiedzieć, że przebywasz w tej Biedny wariat.
Tak, a co?
Hm.
Adanosie, świeć nad jego duszą. Co to za...
No dobra.
Obóz, w którym wyrzutki znajdują swoje schronienie. Nazywamy go prowokacyjnie obozem buntowników.
Okej.
Inni z kolei określają nas bandytami, bowiem tak wygląda przeszłość.
Okej.
Nie brzmi to zbyt...
To trochę mija się z prawdą. Społeczność naprawdę jest ze sobą zżyta.
Okej. Nie wyglądasz na bandytę, no to prawda.
Nie wyglądasz na bandytę.
No widzisz, jak szata zdobi człowieka. Ale nie daj się zwieść. Czasami pozory mylą.
Aż trudno w to uwierzyć.
Nie chcę cię zanudzać szczegółami.
Dobra, to nie mól tam w głowy.
Powiedzmy po prostu, że nie podzielam zdania króla.
Dobra.
Znasz się?
Cóż, nie osobiście, ale znałem jednego z jego doradców i to wystarczy, aby wiedzieć, skąd król wytrzasnął ten szal. Kiedy będziesz w moim wieku, zrozumiesz, jak wyglądają żądne władzy ślepie. Ale dość już o... Jaka jest
Dobra, dobra. Moja historia.
No dobra, powiem mu, tu sprowadził. Będzie pierwszy mój ziomal po prostu.
Służyłem jako niewolnik dla sprzedawcy artefaktów San...
O, niewolnik, mówisz.
O.
To by wyjaśniało.
Nie chcę wracać, wariacie.
Jaki był ten...
Sanchez.
Obrzydliwy i okrutny. Musiałem wiecznie błądzić za niego po tych parszywych, starych świątyniach i rozglądać się za czym... Nie mogę już patrzeć na te świątynie.
Przykro mi z twojego powodu, chłop.
Dobry, dobry, on jest jakiś dobry.
Możesz mi wskazać drogę do tego...
Pokaż mi drogę.
Jeśli chcesz, mo- na pewno spojrzą na ciebie przychylniej, jeśli będą wiedzieć, że... Ci... Bo musisz wiedzieć, że...
Okej, jako pierwsza osoba, no to dawaj do tego obozu.
Zabierz mnie do tego obozu.
Dobrze, trzymaj się blisko. Bagno roi się od stworzeń, które nie są przy...
No i dobrze, bardzo fajnie. Tylko czekaj, bo tu coś tu musi być. Właśnie tam.
Mimo wszystko lepiej nie spuszczać tego Irana z oczu.
Aha, czyli... Okej, to później będę mógł pewnie wrócić. Dawaj zwój, zdążyłem. Pięknie. Iran, dawaj, lecimy. Cyk. Uroj mu wodą. Dobrze fest. Jak to wygląda w ogóle? Dobrze to wygląda wszystko. Czekaj, czekaj Iran, bo normalnie tutaj... Kurwa, co jest?
Uuu, trzęsienie ziemi się nasila.
Często się to zdarza?
To już trzeci raz w tym tygodniu. Tylko czekać, aż coś się zawali.
Bardzo urokliwa okolica, nie powiem.
Hmm.
Nie zawsze tak było. Te trzęsienia dały o sobie znać stosunkowo niedawno. Nawet zdążyłem się już do nich przyzwyczaić, ale nie ma co tutaj stać bez nami. Te trzęsienia płoszą potwory. Przeteleportuje nas bezpośrednio.
To dlaczego nie zrobiłeś tego od razu?
O, no i pięknie.
Ponieważ bieganie jest ważną częścią mojej codziennej rutyny.
Daleko jesteśmy od obozu chyba. Tutaj wygląda jak obóz zaraz za rogiem.
O, no świetnie.
Kurwa, tyle nie przejdziemy. Dawaj, teleportuj Iran. I cyk, są strażnicy jacyś. Niech Skorinis trochę.
Oto jesteśmy. Tylko co zrobić, żeby cię wpuścili do obozu? Pomyślmy.
O czym ty mówisz? Nie mogę tak po prostu tam wejść?
No cóż, trochę skomplikowane.
Którego obozu też takie mieli.
Ostatnio pojawia się coraz więcej ludzi, którzy chcieliby do nas dołączyć.
Jedynie
Wszystko niebawem pęknie w szwach. Dlatego nasz przywódca Raymond zdecydował, że nie będziemy już przyjmować każdego, kto tylko za... Ale wpadłem już na pe... Masz. Weź, pokaż go strażnikowi i powiedz mu, że masz ode mnie wiadomość.
Jaką?
Powiedz mu, że wkrótce zakończę swoje badania w świątyni na bagnie i że najpóźniej jutro wrócę.
Kończy.
Póki co, trzymaj się. Mam jeszcze trochę do załatwienia.
Okej, wariacie.
No nie ma żadnego ale. Rozdział pierwszy, nowy początek. Piękna sprawa. Dobra, czy ja już jestem wolny, tak? I mogę sobie, kurwa, iść tam.
Czekaj.
Tutaj najpierw.
Ja?
No to... Mm, jesteś nowy.
Mogę przejść?
Jak sobie chcesz.
Każdy tutaj dostaje takie ciepłe powitanie.
Idź już.
Hmm. Zapiła. Też, a jak nie, to wypierdalaj. Zobaczmy tego. O, tu też są bandyci. Jednak to są bandyci. Dobra. No tu trzeba znajomości jakieś ten wygląda. Też bandyci. Wszyscy bandyci. To tu bandyta, bandyta jest. Bandyta, bandyta. Okej.
Stój! Nie jesteś jednym z nas! Czego tu szukasz?
Chcę wejść do obozu.
Okay.
Ale my nie potrzebujemy więcej przy...
Przybyłem tu razem z Iran. Dał mi ten pierść.
Rzeczywiście, to jego pierś.
O, i co teraz?
Na co to niektórzy ludzie nie zwrócą?
Oszczędź sobie swoich głupich komentarzy, bo jeszcze, jeśli masz zamiar dłużej tu zostać, powinieneś pogadać na ten temat jego drewnianej chaty przed starą świątynią właściwie nie sposób prze...
Jaki wydzierany na mordzie jest.
Powiedziałeś właśnie świątynią? Na litość boską. Chyba nigdy się od tego nie uwolnię.
A teraz nie odciągaj mnie już dłużej, jeżeli się dowiem, że robisz w środku niepotrzebne zamieszanie.
Hmm.
Mnie też miło cię było po...
Do tego pożałujesz, okej. No i sobie wchodzę, strażniku. Właśnie o to chodzi. Tyk. Tutaj już wariaciki coś sobie trenują.
Ej, czekaj no.
Kto? Ja?
A któż by inny? Jesteś tu nowy.
To takie oczywiste.
Widziałeś ty siebie w lustrze?
Z reguły staram się tego...
Błyskotliwa z ciebie bestia.
Hmm.
Podobasz mi się, ale poważnie. Załóż coś sensownego. Z takim stylem daleko...
Matka też tak za...
No i dobra, może to jest jakiś kupiec, kurwa, ciekawy.
Czego ty właściwie ode mnie chcesz?
Posłuchaj, jeszcze nikt cię tu nie... Jesteś w zasadzie niczym czysta kartka papieru i to mnie bardzo kręci.
Jak ma...
Miałbym robótkę dla ciebie. Oczywiście coś ci za to odpalę.
Okej.
Kim ty właściwie...
Nazywam się Quentin. I na tym na razie poprzestańmy.
Quentin.
Co konkretnie?
Zasadniczo musisz po prostu złamać zamek. To nasza gospoda. A w środku stoi kufer.
Kurwa.
Ten kufer należy do Jensa. I to właśnie on prawie przyłapał mnie na tym, jak próbuję zajrzeć do środka.
To raczej nie mój problem.
Ale to może być twój problem. Może się nim stać, więc uważaj. Znasz się coś na otwieraniu zamków?
Kurwa jeszcze.
Nie bardzo.
Nic, Quentinku.
A ja owszem. A wierz mi, że to cholera.
Dawaj.
Poza tym w skrzyni zawsze znajdzie się.
Dobra, dawaj, dawaj.
Czyli...
I przy okazji podwędzić jego amu.
Po co mi o tym wszystkim
Amulecik.
Bo jesteś tu nowy, a jeśli to komuś wypaplasz, tak ci nikt nie uwierzy. Ale nie mówmy już o nieistotnych...
No i dobra, dawaj tą misję.
Co ci tak? Prawdę mówiąc, jestem złodziejem. I żadne zasady w obozie tego nie...
Gdzieś kradną rzeczy, no tak.
A poza tym na pewno wyrwał to jakiemuś niewinnemu człowiekowi podczas... To, co już raz zostało skradzione.
Rozumiem.
Za... W takim razie nie komplikuj sprawy bardziej.
Załóżmy, że ci pomogę.
Sam nie mogę sobie tej rzeczy zabrać. Ostatnim razem po prostu miałem pecha.
Hmm.
Od tego czasu Jens nie spuszcza mnie z oczu, gdy...
Zatem pokażesz...
Tak właśnie ustalili. Nauczę cię otwierać zamki. Jeśli nie skorzystasz z mojej oferty.
Dobra.
Dobrze, zrobię to.
Dawaj, dawaj. Od razu mnie nauczyło, o kurwa, proszę.
Zatem słuchaj, w gruncie rzeczy to dość proste. Musisz je tylko... I masz...
Dobra, on tutaj mnie uczy, cyk, trzy, te wytrychy, okej. Mogę zdobyć więcej wytrychów.
Gdzie mogę zdobyć więcej?
Jeśli będziesz potrzebował nowych, to po prostu zapytaj. Zawsze jakieś mam przy... Oczywiście zastosować. Poza tym mam też w ofercie kilka... Wiesz, to dla ludzi takich jak ja, którzy są za słabi, żeby udźwignąć.
Też cię lubię.
No weź. Nie jestem najsilniejszym osobą. Bo to w zasadzie nie jest potrzebne. Jeśli się wie, jak trafić swojego... W... Jeśli chcesz się tego nauczyć, mogę się podzielić z tobą tą wiedzą.
Kurwa, tutaj normalnie jak w pace.
Za parę bryłek złota.
Dawaj się szybko
Wiesz może...
Ty mnie słuchałeś chociaż.
wzbogacić, kurwa.
Poszperaj po prostu tu i ówdzie. To pewny... A jeśli to dla ciebie za dużo, to przecież mamy tutaj naszą własną kopalnię. Strażnikom jednak nie bardzo.
Jezu, do roboty tam nie, nie, nie. O proszę. Też nie trafiać wrogów. pięćdziesiąt bryłek i zdolności chyba. Okej. Jak to tutaj wygląda? Zaraz będzie level. pięć punktów nauki mam. Od razu. Też fajnie. Trychy. Dobra, zobaczymy.
Znowu ktoś nowy? Coś ty za jeden. Czego tu szukasz, mięczaku?
Chcę wejść.
Nie ma sprawy. Daj pięćdziesiąt bryłek złota, a dopilnuję, by żaden w środku nie... Bo takich wymoczków jak ty, to oni chrupią na śniadanie.